Jest gol! Coś nieprawdopodobnego! Co tutaj się stało?
Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. Kariera siostrzyczki, sezon 10. Tak jest, nie spodziewałbym się, że to tak pięknie pójdzie, ale jesteśmy. Sezon 10, dwie menadżerki, jedna cały czas w Motorze Lublin, druga podróżująca po Europie, obecnie szuka klubu i nie powiem Wam, gdzie negocjujemy, będzie to niespodzianka na następny odcinek, jeżeli się uda. Jest pewna fajna propozycja, sądzę, że będziecie zadowoleni. W dzisiejszym odcinku zapraszam na mecz Motor Lublin Legia Warszawa. Topowy mecz, bo Motor już zdołał przegrać w tym sezonie, o dziwo, spotkanie. No i zapowiada się bardzo ciekawy ligowy mecz. Pokażę Wam za chwilę transfery Motoru Lublin, a także to, jak wyglądały ostatnie mecze. Tak też tyle w dzisiejszym materiale. Zapraszam na otwarcie, że tak powiem, sezonu 10 i przede wszystkim zabawmy się też w drugiej połowie materiału meczem z Legią Warszawa. Okej, moi drodzy, tak jak widzicie, ciekawie dzieje się w Lidze Polskiej. No na przykład taki Richardson, 32-letni doświadczony snajper, jest proponowany Odrze Opole. Tak też Polska Liga poszła ostro do przodu, no bo my negocjowaliśmy naprawdę z porządnymi zawodnikami, słuchajcie, tak jak widzieliście, Lisardo Martinez, ale po kolei Paulo Robinson przychodzi do Motoru Lublin, 24-letni reprezentant U19 Anglii, troszkę, no teraz złapał jakiś urazik, miejmy nadzieję, że nie będzie to bardzo przeszkadzało, ale bardzo, ale to bardzo perspektywiczny i mam nadzieję, że to będzie kawał dobrego lewego pomocnika. Pomocnika powiedziałem dobrze. Lisardo Martinez, taki jest legenda argentyńskiej obrony, grający też w Manchester United, u mnie przychodzi na rok, może dwa swojej kariery, żeby pobronić, no i będzie liderem i na pewno wyciągnie kilku moich młodych obrońców. Martin Howard, kolejny Anglik, Walijczyk, tym razem prawoskrzydłowy, ale też i napastnik, który mam nadzieję troszeczkę sobie postrzela. Oni we trzech za darmo. Za 3,8 miliona maksymalnie Fernandez, który ściągnięty jest z Manfry, Portugalczyk. Takie uzupełnienie pozycji, ale też interesujące, bo to jest 21 lat. I Aleś Kaderbek, no fajnie wyglądający, naprawdę prawy, wysunięty rozgrywający, ale u mnie bardziej będzie grał na odwróconym skrzydłowym. Zawodnik, który ma na celu, będzie rozwalać prawą stronę. No i mam przede wszystkim nadzieję, że będzie za te spore pieniądze, czyli rekord klubu, transferu, w ogóle ligi, czyli 38 baniek, no coś tu robił. Tak jak widzicie, tu obracamy dużymi pieniędzmi, to już jest 10. sezon, kiedy Motor gra na najwyższym poziomie i naprawdę pora była wyciągnąć grube działa. Chcemy coś zdobyć, jakiś puchar międzynarodowy, a prawda jest taka, że dla Motoru tylko jedna opcja jest taka, żeby zdobyć Ligę Mistrzów i to nie są słowa rzucone na wiatr. Odchodzi Nobuhiro Takashi, dlatego między innymi zatrudniamy kogo innego na prawą stronę. Odchodzi Paweł Szymczyk z takich fajnych zawodników na razie na wypożyczenie. Odchodzi Dave Turner z takich podstawowych, Bradley Loko i odchodzi Cieśla Bartek, młodziutki junior 18-letni, który w sumie zagrał już u nas, tutaj było podane 33 mecze w dwóch sezonach, kiedy grał. Na pewno będą mieli z niego pożytek. Szkoda, że odszedł za taką małą gotówkę, ale już się burzył, rzucał i w ogóle, więc nie trzymałem go na siłę. Jeszcze jesteśmy w stanie być może na lewą stronę za Loko ściągnąć. Zobaczymy, czy Winolf, mieliśmy go już kiedyś, czy jest na poziomie. Jeżeli jest na poziomie, to bierzemy go za darmo, czyli znowu zaoszczędzimy. Ach, jeszcze mistrzem oszczędzania w tym klubie. No ale dzięki temu mamy w razie co na 1, 2 porządne transfery. No i robimy porządek z obroną, być może odejdzie, tak jest, Mingo raczej odejdzie, Zawiślan odejdzie, więc niestety troszkę Polaków mi obejdzie ze składu, ale mamy Janowskiego, no i jeszcze kilku innych wyciągniemy z rezerw, bo tam też siedzą chłopcy. Makuchowski, tu jest Bogusz, jest jeszcze Kwiryk, więc jest kto ma kto grać. Co do meczy, które rozegraliśmy, jak na razie Motor rozegrał 4 mecze o stawkę, Super Puchar Polski 3-0 z Bruk-Betem. Ja dalej nie rozumiem dlaczego, szkoda, że w ogóle grafik, terminarz tutaj Polskiej Ligi nie jest przesunięty na przykład od połowy tego lipca, bo 10 lipca jak przychodzą chłopaki, to rozpoczynają zgrupowanie w okolicach 30 czerwca i oni ligę kończą gdzieś w okolicach 20 czy tam 15, więc mają 15 dni wakacji, tak mówiąc w skrócie. Tragedia bym powiedział, bo trzeba by było to zaczynać tak w okolicach właśnie 23, tak jak z Górnikiem był mecz. Pierwszy mecz ligowy przegrywamy z Pogonią Szczecin 1-2, niestety, ale potem odbijamy to sobie u siebie, kiedy przyjeżdża Zabrze 7-0 i Odra Opole 6-0, a dzisiaj Legia Warszawa. Mam nadzieję, że pokażę Wam dobre widowisko i przede wszystkim no, coś się będzie tutaj działo. Legia Warszawa prowadzi obecnie, moi drodzy, Jacek Magiera, Stal Mielec Radunowicz, Wisłę Marek Zub, tutaj się rotowało, Arkę jakiś Newgen trenerski, Górnik Zabrze Banasik, Pogoń Szczecin, Eugen Polański i Odrę Opole Czaplarski. No to tak tylko pokazałem Wam najważniejsze w najbliższym czasie. Czekamy na Ligę Mistrzów, czekamy na puchary i Wy czekajcie w następnym materiale. Sądzę, powinno się wyjaśnić, jaki klub weźmiemy drugą menadżerką. A teraz zapraszam na mecz z Legią Warszawa. I witamy na arenie Lublin, bo dzisiaj przyjechała Legia Warszawa. Troszeczkę taki porotowany skład, ale to będzie się zgrywało, będą wychodzili ci, którzy będą jak najmocniejszy. No tutaj już Legia nie do poznania.
Jeszcze sezon temu można było zobaczyć na ławce, czy tam w składzie Legii Warszawa kilku znanych jeszcze piłkarzy, no ale my też nie oszczędzamy się. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i przede wszystkim liczymy na to, że ten mecz będzie naprawdę ładny. Patrzymy na prawą stronę, bo właśnie jest tam Kaderbek, którego ściągnęliśmy za grube, grube miliony. Liczymy na jego jakiś taki pozytywny akcent w pierwszym meczu. No oczywiście jest Louis Samper. No i będziemy obserwowali, czy tu, a może jednak, no jednak Legia będzie próbowała. Piąta minuta, bardzo ładny rajd tam z lewej strony. No i widać, że próbują. Też nie chcę bardzo, bardzo dużo zmieniać w składzie. Jasne jest, że najprawdopodobniej kiedy przyjdzie co? Kiedy przyjdzie końcówka okienka, no to będą jeszcze ci piłkarze ostro rotowali i wtedy będziemy rzeczywiście zmuszeni do tego, żeby coś tam, wiecie, pozmieniać. Mamy kontuzję, to niedobrze. Watiens to dosyć kluczowy kapitan naszego zespołu. Przydałoby się, żeby na środku pomocy w takim wypadku, no tutaj mamy tego Fernandeza, jest też Kwirdyk, ale Kwirdyka bardziej nie, no to bardziej zrobimy tak. Nie no, wejdzie Martinez, wejdzie Kwirdyk, to jest jego pozycja. On i tak jest niedoświadczony, ale zatwierdzamy tę zmianę, zobaczymy, czy dadzą sobie w ten sposób chłopaki radę, bo to jest rzeczywiście poważne, co się wydarzyło. Nie chciałem wpuszczać tego młodego Portugalczyka, bo no jeszcze bardziej nam zgranie siądzie. Niedobrze, że Watiens się teraz wykontuzjował, bo będzie to rzutowało na wynikach na początku sezonu. Chcielibyśmy w Lidze Mistrzów zacząć dobrze. Miejmy nadzieję, że ta kontuzja nie jest jakimś poważnym urazem. Długim przede wszystkim. Bo my, tak jak widzieliście, mieliśmy sporą ilość piłkarzy trochę przemęczonych. Między innymi Kanon był na wyjazdach, Samper wrócił z olimpiady, więc no, grali troszkę nasi mimo tej przerwy. Ale między innymi dlatego też zdecydowałem się na ściągnięcie takiego doświadczonego piłkarza, jakim jest Lisardo Martinez. Teraz właśnie Kaderbek próbował wbić się tutaj w linię, ale nie tym razem. Kwirdyk.
Frydriksen, Mbake, Galindez i Bogusz. Trzecie trafienie w sezonie. Kapitalnie. Już mnie to pocieszyło. Już to trochę zadziałało. Możemy zwolnić minimalnie. Patryk Bogusz, trzecia bramka w sezonie. Super, bo rzeczywiście rozstrzelał się. No i będziemy też zaraz chyba rotowali troszkę, bo jeszcze Bogusz i jest O'Brien. Pytanie, czy sędzia to uzna. Niestety, niestety nie mamy 2-0. Niedużo brakowało. Kaderbek niestety pilnowany na prawej stronie. Ale spokojnie. Sądzę, że nie dadzą mu się nudzić. Frydriksen. Kaderbek. No i ładnie. Ta akcja już zasługiwała na pochwałę. I jeszcze strzał O'Briena, ależ O'Brien dzisiaj ma ochotę. Sędzia biegnie obejrzeć nagranie. Jeżeli będzie rzut karny, to przyznaję, że nie pamiętam, kto będzie strzelał. Zaraz zobaczymy, czy będzie, w razie co zapauzujemy. Nie ma karnego, więc nie mamy co pauzować. Legia strzeliła dwukrotnie na bramkę, my trzykrotnie, czterokrotnie po tej akcji. No ale 1-0 to jest stanowczo za mało. To i trzeba tutaj delikatnie, wierzę w ciebie. Ten Kwirdyk tak wciśnięty trochę w ten skład został, ale tak, Kaderbeka zostawimy tak jak jest, a jednak chyba zmienimy Rokorica. Ale zamiast Rokorica, żeby to miało ręce i nogi, wejdzie sobie Mustafa Genc, a przesuniemy wszystkich w ten sposób, że Samper zagra z tyłu, Kwirdyk tak jak jest, O'Brien i Bogusz pójdzie do przodu. I to powinno być lepsze. Gramy na 3 zmiany. No jeszcze w razie co Fernandeza będziemy mogli zmienić. Bakę ładnie z Mustafą. Mustafa przerzuca, a O'Brien teraz już jako ofensywny pomocnik. Zobaczymy, czy chłopaki dadzą radę. Ale no nie oszukujmy się, nie będzie łatwo. To jest Legia Warszawa, to jest tylko 1-0. To wiecie, to nie jest takie hop siup. A Pogoń pokazała nam nasze miejsce w szeregu. Musimy kontrolować sobie mecz na pewno. To nie jest tak, że Motor odskoczył, inne kluby polują. No chyba Kaderbeka trzeba będzie zmienić.
Poczekajmy. Jeszcze chwilkę. Dam mu jeszcze jedną szansę po tej akcji. Zmienię go, jest Bogusz, brawo. O ile sędzia to uzna. Gol uznany, pięknie. Pochwalmy ich. Ale ładnie Galindez rozegrał Zębakę. I jeszcze Mustafa włączył się, nasz lider. Dobrze. Tak, możemy zmienić Mustafę z Kaderbekiem. Może troszkę to lepiej zadziała. No i na razie grajcie, panowie. Gdzieś do jakiejś 80. minuty. Nie no, 75. na pewno. No, Kaderbek sobie nie radzi. To nie jest jego mecz. Pastini. Ładnie, ładnie, próbują, próbują, niech próbują. My mamy jeszcze 3 zmiany, więc najprawdopodobniej wykorzystamy. Damy zadebiutować młodemu Portugalczykowi, to na pewno. Być może Lisardo Martinez. Zerknę jeszcze. No i być może, ale ładnie, teraz Kaderbek ma szansę na jakąś asystę. Może, ależ pięknie to wypracował. On O'Briena widział już kilometr wcześniej, żartując sobie. No to jest, widać klasa zawodnika, który dużo widzi na boisku. Możemy go odmienić. 75. Poczekajmy. No i możemy Toma Kanona w razie co zmienić, żeby wszedł sobie Galindez z Kaderbekiem, ładnie Kwirdyk, Samper, O'Brien też się dobrze czuje na tej pozycji Pieriozi, ale tu Bajger wskoczył, Ratori, Diallo. No i dośrodkowanie i była tam szansa. Zerknijmy, nie no, jedną zmianę zrobili, pozycyjnie nie zmienili nic bardzo. Ocampo. I jest Martinelli, wyciąga się jak struna i broni. Bogusz, ależ to było dobre. Ocampo.
72 minuta. O'Brien. Próba strzału. Zablokowana Kwirdyk z Galindezem. Do Mbake. Ładne wycofanie. Ale zamknęliśmy ich troszkę. O'Brien. Do Mustafy. Kwirdyk. Mustafa. Bogusz próbował, ale nastrzelił tutaj obrońcę. I na tym kończy się. Tak, Diallo. I rozpoczyna Legia Warszawa. Mamy 75. minutę. Możemy zmienić sobie dwóch. O, i Kadarbek łapie kartkę, ale możemy go zmienić, bo on troszeczkę widzę też przemęczony. W sumie to chciałem zrobić co innego. Chciałem zrobić, żeby Mustafa przeszedł na to, Bogusz, żeby się cofnął na lewo, a zamiast Kadarbeka, żeby wszedł sobie Tom Cannon. Zamiast dobrze grającego, ale że go chcemy zmienić, to damy zadebiutować Fernandezowi w ten sposób i jako kończąca tutaj zmiana zamiast Mbake, a niech wejdzie sobie też Janowski. Kanon troszkę przemęczony po ostatnim meczu i urazie niedużym, więc dlatego wchodzi z ławki. Friedrichsen z Kwirdykiem, Bogusz, Samper i Bogusz. Będzie szansa, niestety nie udało się tutaj już nic zdobyć. Jeszcze raz, jeszcze Mustafa. Do Bogusza, dośrodkowanie. Jest dośrodkowanie i z najbliższej odległości nie trafia Kanon. A szkoda, bo tu można było pięknie prowadzić. Martinelli rozpoczyna z Friedrichsenem do Janowskiego, z Galindezem, z Boguszem. Jest Kwirdyk i jest Kanon. Galindez, Mustafa. 87. minuta. Bym powiedział, że bardzo ładnie prowadzą. Na boisku wpuściliśmy, no o, jeszcze Samper łapie urazik, ale to może już się do... O, jest jednak Elitim w składzie Legii.
No, chyba to będzie już koniec. O, czyżby sędzia uznał? Jeżeli Bogusz ma dwie bramki, to według zasad nie ma karnego. Jednak miałem mówić, to będzie, to by Bogusz kopał, a Samper z najbliższej odległości, ale Kanon nie złapał. Tego daliśmy odpocząć Lautaro Martinezowi, daliśmy zadebiutować zawodnikom. Dobry mecz. Zobaczymy też, jaka kontuzja Fatiensa. Dobra robota, podobało mi się. Już od razu przy Was sprawdzam i trzymam bardzo kciuki, żeby to nie były miesiące. O Boże, 2-3 miesiące. No dobra. Zerwanie wiązadeł kolanowych. No dobra, damy radę. Tu Samper na ten Kaderbek, Bogusz w formie. Dobra, przeżyjemy. Zapraszam na następny materiał. Sądzę, że powinienem, nie jestem pewien, ale powinienem z Wami już rozmawiać jako podwójny manager na zasadzie druga menadżerka też coś będzie miała. A ja dziękuję za dzisiaj, pozdrawiam, widzimy się za moment w następnym materiale. Na razie, hej.